Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Horoskop tygodniowy od 2 do 8 października dla bliźniąt wagi wodnika. Zapraszam na rozkład z kart Tarota oraz, moi kochani, tutaj dopowiadające karty Kipera. Także zaczynamy. Bliźnięta, 2-8 października. Zobaczmy, co dla Was, kochani. Dużo spraw domowych od poniedziałku, rodzina bierze górę. Moi kochani, ktoś może Was odwiedzić. No i oczywiście dużo, dużo pozytywnych wiadomości. Praca we wtorek. Mogą być jakieś u niektórych badania lekarskie planowane, coś w tym rodzaju. Też wiadomości, moi drodzy, od rodziny o spadkach. W środę obciążenie obowiązkami, za dużo spraw na głowie u bliźniąt i trzeba będzie trochę zwolnić tempo. Nie róbcie wszystkiego naraz. Wszystkich obowiązków nie zrobicie, tutaj chcecie dokończyć pewne plany, no ale trzeba myśleć o zdrowiu też. W czwartek sukces, karta świata, dobre wiadomości ze świata mogą być, tu kobieta zaangażowana w to wszystko. I jest ten w czwartek pozytywny, radosny. Mogą być informacje o przyjazdach czy wyjazdach. Wszystko się układa. Nowe projekty startują. Może ktoś będzie wyruszał z Was za granicę albo Was ktoś odwiedzi. W piątek ta cesarzowa, to tutaj bliźnięta zrobią coś dla siebie. <clears throat> Może być czy makijaż jakiś nowy, czy ubranie, czy fryzjer. Kupujecie coś dla siebie, rozmowy z przyjaciółką. Bardzo dobry czas na spełnienie, czujecie się komfortowo. Kobieta zapewni Wam taki naprawdę miłą energię, miły czas. No jest super. Przy tej cesarzowej jest naprawdę spokojnie, bezpiecznie. W sobotę możliwe, że powróci ktoś do Was w przeszłości, czy jakaś osoba, czy Wy gdzieś się wybierzecie w jakieś miejsce, gdzie byliście. No tutaj oczywiście też zmienne emocje u bliźniąt. Trzeba o tym pamiętać, że ta sobota może być taką pułapką też troszkę, tak? Może się coś wyjaśnić, też nie musi to Wam się spodobać do końca. Nie ma jasności co do sytuacji.
Ale proszę się nie martwić, bo taką jasność i oczywiście taką pewność siebie zdobędziecie w niedzielę. Wyruszycie, zostawicie obowiązki za sobą, przeszłość i będziecie gdzieś podróżować. Dużo arkan wielkich, bo aż, moi drodzy, tutaj trzy, no może nie tak dużo, ale ważny tydzień na pewno. Dużo się wydarzy, dużo się spełni. W zdrowiu ja bym powiedziała tak. Drobne sprawy emocjonalno-nerwowy system zagrożony i system kostno-stawowy, tak. O, to są te sprawy. Za dużo emocji. Tutaj możecie być chwaleni, komplementowani i możecie, moi drodzy, otrzymać piękny prezent od osoby kochanej i dobre porozumienie. Tylko za dużo się będziecie stresować. Nie wiem czemu. Bez przyczyny. Nie stresujcie się. Pamiętajcie o tym. No dobrze, przechodzimy teraz do wagi od 2 do 8 października. Co, kochani, dla Was? Dobry tydzień się zapowiada, dużo osób koło Was, dużo spraw nowych i świętowania. Ale zacznijmy od początku. Szóstka buław, dużo sukcesu na Waszym koncie. To jest takie zwycięstwo nad Waszym życiem. Możecie gdzieś wybierać się tutaj dalej na jakąś imprezę, gdzieś będziecie zapraszani, ale też w pracy doceniani. Nie wiem, czy tutaj bonus, czy coś będziecie kupować dla siebie. Wszystko będzie szło po Waszej myśli. To jest sukces taki zawodowo-emocjonalny. We wtorek powrót kochającego mężczyzny albo przyjaciela, spotkanie przypadkiem też może być i dużo rozmów. W środę tutaj jakiś urząd, czy lekarz, czy w ogóle jakaś instytucja publiczna, rozmowa z urzędnikiem, coś w tym rodzaju. Na pewno będzie to ważny dzień. W czwartek również możliwe dokumenty będziecie podpisywać. Trzeba będzie nową umowę na przykład tu podpisać albo rozmawiać w sprawach nowej pracy. No na przykład tak. I kochani, taki tydzień naprawdę będzie szedł szybko, galopem i w piątek też jest witalność. Jest gdzieś wyruszenie na zewnątrz, pomoc dzieciom, przy dzieciach, przy wnukach, Przy starszych osobach coś będziecie robić możliwe. Także będziecie mieć dużo siły albo uprawiać sport jakiś. I w sobotę też jest paź monet, który mówi o końcu i początku zarówno czegoś nowego, zakupy dla dzieci, jakieś, moi drodzy, początki dodatkowych prac na przykład. Będziecie zaczynać coś nowego, tak? I oczywiście z zadowoleniem. Też możecie wydawać drobne sumy, ale też przy paziu monet to nie są całkiem takie drobne sumy, bo czy zarabiacie, czy wydajecie, to tutaj też jest korzyść dla Was i zadowolenie. I to nie są takie małe sumy, nawet jak coś zarobicie dodatkowo. Bo to może być na przykład praca na jeden dzień, na jedną sobotę, tak? Takie zajęcie krótkotrwałe też może być. I w niedzielę dziewiątka kielichów, taki duży zastrzyk radości, ja bym powiedziała. Ktoś się będzie deklarował, zaprosi Was do restauracji, na przykład na dobry obiad, albo Wy w domu coś ugotujecie dla kogoś. Ktoś Was odwiedza, <clears throat> jest rodzina, są znajomi, dobre jedzenie. I oczywiście tutaj życie Wam się udało, tak? Cieszycie się z tego, co macie. No, bo tydzień jest bardzo super, wspaniały. W zdrowiu uważajcie na przeziębienia, układ oddechowy. No i oczywiście na dietę, tak? Żeby za dużo nie pojeść, nie popić, tak? Tutaj, moi drodzy, plany dalekosiężne jakieś, ale uważajcie na to, żeby... Bo mimo wszystko tutaj wchodzi w grę jakaś kobieta, która ma jakieś ukryte plany co do waszej osoby i co do starszego mężczyzny. Może mieć jakieś ukryte plany dalekosiężne, przyszłościowe. Także tyle, kochani, dla Was i aż tyle. I teraz przechodzimy do wodnika. Wodnik od 2 do 8 października. Dobrze. Co dla Was, kochani? Wodnik. Ale wiatr robię, no ja nie wiem. Dużo energii mam po tym przeziębieniu, które mnie już praktycznie opuszcza. No dobrze. Poniedziałek, kochani, dużo miłości u wodnika. Zaproszenia od rodziny, jest szczęście, jest miłość, dogadywanie się. We wtorek też wodnik czuje się w sytuacji komfortowej, odwiedza go przyjaciółka albo coś robicie dla siebie, jakąś zmianę z włosami na przykład, kupujecie coś dla siebie.
Jesteście szczęśliwi z tego, co macie. Jesteście szczęśliwi, że tak was tutaj obdarzyła Matka Natura, taką, moi drodzy, urodą. Cieszycie się z tego, cieszycie się ze swojej rodziny. Też mogą być informacje o ciąży u kogoś. W środę może wy, a może ktoś z rodziny w ciąży będzie, tak? Się dowiecie. W środę trójka mieczy, oczekiwanie i troszkę smutków, coś się przedłuża i nie macie nastroju. Tutaj też ktoś może zranić słowem, także no, będziecie trochę niepocieszeni, bo czegoś jest za dużo albo za długo coś trwa i wy nie możecie po prostu się doczekać. W czwartek już jest więcej mocy, witalności przy wodniku, bo oczywiście przychodzi do Was, moi drodzy, jakaś odpowiedź, wyjaśnienie, coś na co czekaliście i oczywiście gdzieś się wybieracie, gdzieś na zewnątrz z Waszym dzieckiem albo ze zwierzakiem. No i oczywiście też mogą być jakieś sporty uprawiane, bieganie na przykład. Macie chęć w piątek popracować, też mogą być informacje o spadkach, jakaś informacja, która przychodzi tak znienacka, powiem szczerze, gdzieś z daleka, ale generalnie większość osób zajmie się pracą, tak? Tutaj też niektórzy mogą planować badania lekarskie przy tym asie mieczy. Coś się wyjaśni w piątek. Czy z pozycji zawodowej, czy z pozycji zdrowotnej. W sobotę już jest as mieczy, który mówi o nowym początku. Możliwe, że będziecie coś podpisywać, będziecie się, moi drodzy, też możliwe od kogoś odgradzać, wyznaczać granice komuś lub czemuś, jakiejś sytuacji. I moi drodzy, po takim mocnym tygodniu, bo tutaj będzie i dużo wiadomości, takie wiadomości i od rodziny, i z waszej pozycji zawodowej coś się zmieni. To jeszcze czeka was w niedzielę transformacja, też duża zmiana. Uważajcie, żeby się nie pokłócić. No i oczywiście też możecie zmienić wszystko w swoim życiu, szczególnie przy tym asie mieczy. Wcześniej pomyślicie, zrobicie sobie jakieś plany, a dopiero w niedzielę będziecie to chcieli właśnie w życie wcielić, tak powiem. Szczególnie w zdrowiu uważajcie na sprawy układu oddechowego, sprawy układu krwionośnego, bo mogą być jakieś problemy z alergią również. Badania lekarskie, sprawy dermatologiczne, wszystkiego po trochu.
No dobrze, kochani, możecie czuć się troszeczkę słabo w tym tygodniu, albo też ze względów finansowych, ale nie martwcie się, bo macie porozumienie, możecie czuć się odrzuceni też przez wasze drugie połówki, ale znajdziecie porozumienie i znajdziecie sens w życiu poprzez jakąś wiadomość, która naprawdę zmieni dużo. Także ja Wam życzę samych pozytywnych wiadomości i pozytywnego myślenia. Nie martwcie się, bo jest przed Wami dobra przyszłość. Idą zmiany, nie martwcie się. Do usłyszenia, kochani, trzymajcie się mocno. Pozdrawiam.